Cześć, tu Kamil i jestem tutaj z całą ekipą True Love.
Siema!
Dzisiaj będziemy grali w tag kto. Pierwsze pytanie, słuchajcie. Kto odbiłby dziewczynę przyjacielowi i przyjaciółce?
O, ja wiem.
<laughs> Chyba jasne.
Ciężkie pytanie.
<laughs>
Bardzo ciężkie.
Czemu ja?
Czy musimy to argumentować? A oglądałeś siebie w True Love?
W twoim
Jesteście niedorzeczni.
pokoju było więcej dziewczyn niż w autobusie rano.
No.
<laughs> Dobra, ale to tylko początek, no stary.
Kto jest największym podrywaczem? <clears throat>
Nie chcę patrzeć w górę, ale podejrzewam, że odpowiedzi są podobne.
Nawet ty się z nami zgadzasz.
Nie mylisz się.
To nic złego, mi to nie przeszkadza.
O, Kamil.
Chociaż ty też jesteś podrywaczką trochę.
No, ale ja to robię lepiej, jawniej, mniej jawnie.
Nie jawnie, no.
Nie na kamerę.
A ja wprost.
Kto rzucał najwięcej sprośnych żartów? Jak? Dlaczego ja?
A jakie żarty?
To
Sprośne.
A
sprośny.
Czyli o seksie.
sprośnych co to znaczy?
A to jest zboczony.
Nie no, Sarusia.
Nie, Sara,
Ja?
Dla mnie
A
zdecydowanie Sara.
Sara.
no faktycznie, bo ja cię przywitałam z prostym żartem i ty potem myślałeś, że...
No.
I on myślał, że go
<laughs>
<laughs>
podrywasz.
Tak, że tak to jest.
No tak.
A potem ci herbatkę zrobiłam.
Gigi, ty drugie miejsce.
Dobra.
W sensie nie pytam was czemu, bo jakby zdziwiłabym się, gdybyście pokazali kogoś innego. Także... <laughs>
Pokazali mnie.
Właśnie.
No ale jakby wiesz, my też stworzyłyśmy zgrany duet w tym
A Maksiu pokazał mnie.
Też tak sądzę.
temacie, nie?
Kto jest najbardziej uroczy?
No, odpowiedź może być tylko jedna.
O.
Znaczy, że taki słodziutki.
Dzidziuś.
No
No taki, że po prostu fajny taki.
Że Mateusz?
ja też dałem siebie.
Mateusz.
Gigi piątka.
Ale ty nawet na siebie zagłosowałeś, ja zagłosowałam na ciebie. Ty jesteś jakiś chory. Wybieram Mateusza, bo wydaje mi się, że we wszystkich relacjach był taki może naiwnie uroczy i wierzył tym dziewczynom, chociaż one były dla niego czasami bardzo niedobre, bo nigdy nie sparował się ze mną.
A ja też w sumie dam Mateusz Gigi, dlatego Gigi jest taka urocza, po prostu taka słodka i śmieszna i wystarczy na nią spojrzeć.
Wystarczy na nią spojrzeć.
W Gigi jest urocze to połączenie, że ona jest takim diabełkiem, a wygląda jak
Tak.
Sex appeal
Barbie chodząca, no.
Wygląda jak karzeł.
Tak. <laughs>
Jesteś...
Byłaś najniższa.
No tak jak ty z facetów.
Masz rację.
Ja jestem krasnalem ogrodowym.
Kto napisałby do ex pod wpływem alkoholu?
Ja się pytam, kto by nie napisał.
Ja dam wszystkie dziewczyny.
Ja też.
Tak.
Klaudia, Sara i Gigi.
Ja mówię, że Klaudia, bo jest bardzo specyficzną
Uargumentujcie.
No tak.
osobą.
Wy czemu?
Czy ja w ogóle miałam taką sytuację?
No ja miałam taką sytuację w swoim życiu, więc
Daj dziewczyny.
A kto nie miał, no?
jakby...
Kto nie
No chyba
No.
miał?
każdy miał.
Ja chyba nie miałem.
Mężczyzna po prostu idzie na miasto i rwa nową, a my wolimy po prostu stare śmieci, bo nie lubimy być takimi jak mężczyźni. To był żarcik kilku zdania. Bardzo ładnie wyglądasz, jak otwierasz tą kopertę.
Tak? Podoba mi się.
Tak, no.
Mega sexy.
Kto najlepiej całuje?
O!
Kurde, z kim ja się całowałem w tym programie?
Kamil, nie
Z kim ty się nie całowałeś?
Ja się całowałam z jedną osobą.
A ja głosuję na siebie.
Ja też i tą jedną osobę pokazuję.
Dobra.
A ja daję na siebie, bo uważam, że lepiej całuję.
Nie wiem.
Gigi, bardzo mi przykro, że mnie nie wybrałaś.
<laughs> Ej, ale patrzcie, jaki zrobiłyśmy laski trójkąt. Klaudia pokazała Gigi, ty mnie, a ja Klaudię.
Dobra, to jest bardzo zabawne pytanie, ponieważ brzmi, kto jest najbardziej zabawny?
Tak zabawne jak Kamil.
O!
Nie, wszyscy jesteście zabawni, kochani, ale tutaj chyba
Ja dałem znowu siebie, ja jestem jakiś głupi, głosuję cały czas na siebie.
Jesteś...
Ja też dam się.
Ty nie jesteś zabawny, stary, przecież.
O, średni.
Jestem.
Naprawdę jesteś.
Bo wiesz, wymyślić po prostu grać w
Gigi.
A właśnie!
GTA i chodzić tak, to po prostu...
Graliśmy w GTA, przecież to moja była ta.
No i to było zabawne w sumie.
No.
No jakby było pytanie o to, kto jest największym wodzirejem imprez, to byś był niekwestionowanym królem w tej dziedzinie, nie?
No dobra.
Ogarniatam, tylko wszystko nie rozumieją.
Ale Sara w sumie też jest zabawna.
No.
Na tych spacerach
Czasami mi się zdarza, no.
Tak.
A ja uważam, że właśnie
Wszyscy jesteśmy zabawni.
Tak, bo ty się
wszyscy jesteśmy zabawni.
No.
uśmiechasz na tych setkach, a ja wyglądam,
Zobacz.
to można dawać po dwie osoby.
jakbym była na jakiejś rozmowie kwalifikacyjnej.
Ty jeszcze jesteś nowa.
Nie, ty wyglądasz, jakbyś uwodziła cały czas, ale ty masz taki uśmiech taki...
Tak, no.
<laughs>
Chłopaki i dziewczyny, wszyscy jesteśmy zabawni.
Kto był najbardziej nielubiany?
Nie wiem, chyba
Wstrzymuję się od głosu.
Ale
wszyscy byli.
No i ja też, ja nic nie pokazuję.
ja uważam, że tutaj nie ma takiej osoby.
Tak.
Ja na przykład jak wbiłam na początek do programu, to czułam się może taka odseparowana, bo każdy mnie negatywnie ocenił. I wydaje mi się, że każdy z nas na początek miał może coś takiego, że czuł się odseparowany.
Serio?
Maksym na przykład też bardzo dużo czas dał, nie?
Ja od razu z tobą gadałem.
Na początek miałam tak z tobą średnio, a później z czasem coraz bardziej cię lubiłam.
Tak.
Z tobą, Klaudia, też przecież musiałyśmy się, wiesz, dograć.
A mi się wydaje, że najgorzej mieli właśnie osoby wchodzące.
Widząc siebie w relacji z Sebastianem, gdybym widziała to z boku, to bym strasznie siebie hejtowała. Jak gdybym widziała tylko ten wycinek, to ja bym mówiła o sobie gdzieś tam bez ogródek, że porąbana jakaś laska,
No tak.
Co ty gadasz?
więc...
Ty nie jesteś kobietą, ty nie jesteś babą, jesteś wrednym babkiem.
Z wrednym babskiem.
Kto ma najdziwniejsze historie? Że Gigi chyba, no.
Wiecie, zatkałam kibel własnymi chusteczkami nabierzanymi, nie?
Też mi się tak wydaje.
I kąpałam się w wiadrze przez kilka dni, więc jakby...
Gigi ma najdziwniejsze historie.
Powiedz jeszcze o tej pizzy.
Otrułam się pizzą najostrzejszą w Polsce i jechałam pociągiem i wymiotowałam, potem byłam na Ojomie.
Klaudia. Czemu Klaudia?
Klaudia też ma dziwne historie.
Bo jest bardzo specyficzną osobą.
Bardzo. Ale Kamil, ty też masz dziwne historie.
<laughs>
Ty po prostu jesteś dziwny.
Dzięki.
Jesteś niedorzeczny, no.
Niedorzeczny.
Specyficzny.
Ale nikt mnie nie wybrał, całe szczęście, nie jestem aż tak dziwny.
Ja lubię być dziwna, to jest super.
Kto jest najodważniejszy w łóżku?
Coś mi się wydaje, że może tą osobą być Max.
Mi się wydaje, że ja dam takie kombo.
A ja daję kombo też. Gigi i Sara.
Aha.
<laughs>
Ja daję Maxa, bo dużo opowiadał.
Ale ja...
Gigi i Sara.
Mogło jeszcze tak, ale zastanówmy się.
Nie no, w sumie Gigi i Sara też, no to faktycznie tutaj ta trójca.
Kto najszybciej założy rodzinę?
Chyba ci najstarsi, nie?
Kurde, mam
Proste.
Mi się wydaje, ja też mam.
dwa typy.
Ja mam jeden typ.
Ja daję Mateusza i Maksyma.
O, dziękuję.
A ja dziś dałem.
My jeszcze
<laughs> Chyba.
Bo jest
małolatcy na tej kanapie, nie?
No.
dziewczyna niespodzianka, także wszystko może się wydarzyć, nie?
No, na dole są gówniaki, faktycznie.
O.
Wpadka.
No.
A my Maksyma, ja myślę, że po prostu taki najbardziej sfokusowany jest tak.
No najstarszy też jest, co?
No ale ty też trochę, Mati.
No, Mati też.
No, dziękuję. Nie głosowałem już na siebie, żeby nie było.
Gigi, ile ty masz lat?
Z wiekiem.
24?
Mhm.
No właśnie, 24 to ty masz spokojnie jeszcze z 4-5 lat.
Nie, dla mnie to jest za wcześnie na rodzinę. Miś mi na razie wystarczy.
Starszy.
Ja powiem tak, póki nie spotkam i nie upewniam się na 1000%, że ta osoba to ta osoba, z której można stworzyć rodzinę, to nie ma różnicy, ile lat będzie.
No.
Ale można też źle interpretować niektóre rozmowy przy barze.
No tak, ale niektórzy nie są gotowi.
Przy Diego.
Ja byłam też...
Tak, to też chodzi o taki czas, że w sensie to jest jednak dziecko, to jest duża odpowiedzialność. Wydaje mi się, że szczególnie dla kobiet.
No tak.
Jednak wiecie, panowie, wiem, że możecie nam pomagać, ale to my rodzimy i to my mamy wszystkie konsekwencje jakby i przykrości i powiedzmy z tym związane, nie?
Dokładnie. I też jest tak, że teraz żyjemy dla siebie, a jednak jak mamy już dzieci, to zaczynamy żyć dla nich.
Kto najwięcej kłamał?
O, proste jak barszcz.
<laughs> No, ja też. To
Czemu ja?
Ty playerze.
Prawdomówna, ale nie no, większość osób była...
Chociaż Gigi na ceremoniach?
Kogo dałeś?
Nie, to nie kłamałam.
Nie?
Oszustw.
On miał dużo gorzej, ja po prostu miałam zagubienie.
Tak?
Dobrze, Kamil, sorry. <laughs>
No Kamil.
Kamil kłamał jawnie wszystkie kobiety w programie.
Moment, moment. A to nie były kłamstwa.
To było niedopowiedzenie.
No, albo źle
Kamil, jesteś
To było
zadane pytanie.
playerem.
Jesteś playerem.
kłamstwo.
Jesteś
Pieprzonym playerem.
Player.
Słuchajcie, it's a game.
Dlatego gramy w tę gierkę, nie? Przeproś tutaj wszystkie panie.
Mały kłamczuch. Przepraszam wszystkie panie. Ostatnie pytanie.
Tak?
Ostatnie?
Kto najwięcej pił?
No, ja wiem chyba.
Odpowiedź jest prosta.
O!
Max.
Max.
Tak.
No, pamiętam, że Diego nazywał mnie Strongman.
Maksym, jak ja z tobą miałam jedną imprezę z tequilą, to moje zakończenie tej imprezy było dramatyczne. A piłam połowę tego, co ty.
Ej, a wiecie, jakie najbardziej ten powiedzenie Maxa wkurzało? Bar is closed.
No było, ale tam po prostu tyle emocji było, że trochę potrzebowałem.
Tyle, że trzeba było się napić.
Ale odpowiedziałem Klaudia, bo pamiętam jak ten. To i po prostu Klaudia tak patrzy mi w oczy i tak. Ale wiesz co, Maksym, jestem bardzo specyficzną osobą.
Ale to musiałeś być też pijany, bo to było do Sewy.
Ale ja to zapamiętałem i dalej to tak
No tak, tak.
To jest
poszło.
No.
trauma dla niego.
Słuchajcie, pytania się skończyły, także dziękujemy wszystkim za uwagę.
Pamiętajcie o łapkach w górę, subskrypcji, a reszta materiałów jest na górze.
Trzymajcie się,
Tutaj.
Cześć.
buziaki. Pa! Mam was już dość, żegnajcie.
Na razie.